Witajcie w wakacyjnym odcinku Board Game Girl. Dzisiaj opowiem Wam o grze Angry Birds, która jest przeniesieniem gry ze smartfona w grę plenerową. Muszę przyznać, że mam co do niej mieszane uczucia i zaraz Wam powiem dlaczego. Angry Birds to jest bardzo fajna gra dla dzieciaków, w którą można grać w ogrodzie, na plaży. Elementy są duże, więc nie zgubią się tak łatwo. Jedyne, co mnie martwi, to jej cena, bo gra kosztuje 140 zł około, a składa się z dwóch ptaków, świni, czterech klocków i dużej maty. I to wszystko. Do gry można dokupić oczywiście dodatki. Każdy z nich kosztuje około 40 zł i składa się na przykład ze świnki i kolejnych czterech klocków. Płacimy więc bardzo dużo za markę. Moim zdaniem cena jest bardzo, bardzo wysoka. W grze chodzi o to, o co chodzi w grze Angry Birds na smartfony, czyli o rzucaniu ptakami w świnie i zdobywanie za to jak najwięcej punktów. Jak dokładnie wyglądają zasady, o tym jak zawsze opowie nasz ekspert z Laboratorium Zasad.
Aloha, witajcie w wakacyjnej edycji naszego Laboratorium Zasad. Dzisiaj będziemy rozmawiać o grze Angry Birds. W Angry Birds staramy się zdobyć jak najwięcej punktów, strącając za pomocą rzucanych przez nas ptaków świnie, które są ustawione na konstrukcjach zrobionych z drewnianych klocków. W każdej dużej rundzie inny gracz będzie wymyślał i tworzył konstrukcję, która będzie stać na planszy, a naszym zadaniem oraz jego również będzie takie strącenie świń z drewnianej konstrukcji, by spadły na najwyżej punktowane pola na planszy. Punkty na planszy są od 5 aż do 5000, w związku z czym rzeczywiście ta rozbieżność jest dość duża. Ten z graczy, który w ciągu kilkunastu czy kilku rund 5 razy zwycięży, będzie miał największą liczbę punktów spośród wszystkich graczy, wygrywa grę. I to już wszystko, jeżeli chodzi o zasady Angry Birds. Dziękuję bardzo.
W Angry Birds może grać nawet do 12 graczy. To jest zabawna, krótka, fajna gra, w którą można zagrać na plaży czy w ogrodzie. Elementy są prześlicznie wykonane, rzeczywiście bardzo starannie. I fajne jest w tej grze też to, że ptaki mogą być zabawkami po prostu dla dzieciaków, a klocki po prostu klockami. Angry Birds dorosłym na pewno szybko się znudzi, ale dzieciaki znajdą wiele zastosowań dla bardzo fajnych maskotek i drewnianych klocków, no i poćwiczą celność.